No cześć wszystkim, witam was ponownie w moim kanale w serii Każda broń w T F dwa, a dzisiaj będziemy omawiać naszego kochanego Pyro. I muszę chyba przyznać, że jestem jego mainem po części. A pierwszą bronią, którą będziemy omawiać, jest odtłuszczacz. Najlepszą zaletą jest tej broni, że jak ugasisz tym członka drużyny, to dostajesz plus dwadzieścia punktów zdrowia, co jest naprawdę bardzo mocne. Ale te minusy to po prostu no nie da się pominąć, bo jak, jak masz grać normalnie tym, skoro minus sześćdziesiąt sześć procent po podpaleniu masz zadawanych obrażeń i, i plus dwadzieścia pięć procent kosztu strumienia sprężynowego. Już nawet, no nie jest to z-, zła broń, ale też nie jest do końca dobra. Więc może przejdźmy do kolejnej broni zwanej Dupalacz. Jak masz tym, przepraszam bardzo, normalnie grać? Może i są te kryty za pleców, bo to cię zmusza do wymanewrowania, ale ten minus... Mm-mm, mm-mm, nie, nie. Bo normalnie w tym normalnym stoku możesz odbić na przykład te rakiety, siki i wszystkie inne takie podobne dziesięć razy na, z pełną amunicją, a w tym ten minus tam w dupalaczu to tylko cztery. cztery. Więc to nie jest dobra broń, moim zdaniem. Ja bym nie brał. Już, już bym lepiej brał odtłuszczacz. Już lepszą opcją to jest. Dobra. Uff. A, kolejną bronią, którą będziemy omawiać, jest... Ech, nawet nie chce mi się. Flog. Flogistynator.
Co to kurwa jest?
Dosłownie mam taką reakcję, jak widzę tą broń, no po prostu no udusić tą osobę, która ją używa i myśli, że jest dobra. Ona nie jest dobra, ona jest okropna. Bo nie dość, że mm, tego, nie masz random krytów, to jeszcze w ogóle, ale to w ogóle nie możesz odbijać pocisków. Co z tego, że masz kryty? Co z tego? Co z tego? Błagam, nie używaj tej broni, jak nie chcesz się, się zabić. Naprawdę, bo <laughs> nie, nie, nie chcę. Nie, nie. Przejdźmy do kolejnej broni. Błagam. Smocza Furia, no to moim zdaniem to trochę taka dziwna broń, bo zamiast takich cząsteczek, jak widać właśnie na gameplayu, to ty uderzasz, jakby masz takie naboje. Nie takie jak w tym normalnym pistolecie, tylko po prostu takie kule ognia, jakby to powiedzieć.
Ale no, radzę ci używać jak masz jeden na jeden na przykład. Nigdy go nie używaj, jak jest jak ni więcej niż trzy osoby, bo to nie jest na grupę, to jest tylko na jedną osobę. Dobra, tam dwa. A przy okazji, jak już mówimy o tym, to jej minusami jest to, że na przykład masz taki jakby cooldown między strumieniami sprężynowymi, że nie możesz tym spamować, tylko musisz chwilę poczekać, a potem znowu możesz użyć. To nie jest dobre, moim zdaniem, ale na przykład, no, zadajesz potrójne obrażenie, jak już cel jest podpalony, ale on, ten cel jest naprawdę na krótko podpalony. Dobra, przejdźmy do kolejnej broni zwanej tęczomiot. Niespecjalnie ona ma jakieś plusy, minusy, ale ona jest tylko widoczna w Pyrolandzie, czyli no, no po prostu no... Nie, po prostu nie ma takich jakby plusów i minusów. A kolejną bronią, którą będziemy omawiać, jest... Yy, a nie, czekaj, ja już wszystko omówiłem, dobra. Dobra, no to do... Zacznijmy od broni drugich w takim razie. A pierwszym z nich to będzie przedmiot dla yy, Pyro zwanym Cieplny Ciąg. Zdecydowanie najlepszy jetpack i moim zdaniem przedmiot też dla Pyro, ponieważ nie dość, że możesz się tym szybciej przemieszczać, ci to możesz też uciec. I możesz też zabić wroga z potrójną siłą, jak na niego spadniesz. Więc moim zdaniem to jest fajne. A kolejną bronią, którą będziemy omawiać, jest rezerwista. Eee, czekaj. A nie, czekaj, ja tą broń omawiałem przy żołnierzu. A kolejną bronią będzie to rozpałka. Jak mam być szczery, to ta broń jest tylko dobra na Man versus. Machines. W skrócie M V M, ale normalnie mm, nie, ja wolę nie. Nie jest to dobra broń, bo i tak podpalasz wrogów tym, tym jakby oblewasz tą benzyną, podpalasz wrogów. Nie oblewasz benzyną, też możesz podpalić wrogów. Nie ma to moim zdaniem trochę sensu. Ale dobra, pewnie się za dużo czepiam, więc przejdźmy do kolejnej broni zwanej detonator. Jest to taka jakby alternatywna wersja pistoleta sygnałowego, do którego zaraz przejdziemy, ponieważ można wysadzać pocisk w powietrzu I masz trafienia kry- mini krytyczne, kiedy cel płonie, jak oczywiście go trafisz. Ale masz minus dwadzieścia pięć zadawanych obrażeń i chyba tam plus pięćdziesiąt procent zadawanych obrażeń masz sobie. Nie wiem, chyba coś takiego. A kolejną bronią jest właśnie pistolet sygnałowy. Żeby kogokolwiek tym trafić, musisz mieć naprawdę, ale to naprawdę bardzo dobrego aima. Ponieważ to nie wybucha jak detonator, tylko musisz trafić ten cel faktycznie. I no, jak cel płonie już, a jak go trafisz tym właśnie pistoletem, to masz krytyczne obrażenia, więc no taka jakby, no moim zdaniem dla tych, którzy mają dobrego aima, proszę bardzo. Dla tych, którzy nie mają, lepiej weź detonator. A kolejną bronią, którą będziemy omawiać, jest piekąca palba. I jest to moim zdaniem tak dobra broń, że powinni nawet ją znerfić, to nie jest żart, bo jak trafisz cel, to on dostaje jeszcze dodatkowe obrażenia chwilę po podpaleniu tym. I jeszcze odpycha też przeciwnika i wybucha, jak nawet trafisz w podłogę, ale będzie ten pocisk blisko wroga i też podpala. Moim zdaniem to jest zbyt O P i powin- Valve powinien trochę to znerwić. Dobra, a my przechodzimy do kolejnej broni zwanej Atak Paniki. Atak Paniki to jest naprawdę do, dobra strzelba, bo zadaje więcej niż normalna. I też naprawdę ma dobry rozrzut. Co z tego, że mało zadajesz na średni dystans, ale jak zadajesz na dużo, to, to, to jest naprawdę bardzo dobre. I nie wiem, kto myśli... Czekajcie, albo nie, inaczej. Kto uważa, że atak paniki to beznadziejna broń, ręka w górę. No właśnie. Dobra, a my przechodzimy do kolejnej broni zwanej Człeko Roztapiacz. W skrócie jest to po prostu le- lepszy bizon, bo no wiadomo, no. Przecież normalny bizon nie jest bardzo dobry, ale Człeko Roztapiacz jest od niego o wiele lepszy. Bo na przykład dalej możesz gasić tym członków, tak jak bronią główną. Ale dobra, nie ma co tu też tyle gadać, więc już skończyliśmy omawiać bronie drugie, więc zacznijmy omawiać bronie melee. A pierwszym z nich to będzie Burzyciel. Jest to idealna broń, żeby pomagać inżynierom, ponieważ zadajesz więcej tym konstrukcjom, to jeszcze możesz niszczyć tym sapery wrogich szpiegów, co moim zdaniem jest naprawdę dobre. Pyro i inżynier to jedyne klasy, które mogą jakby niszczyć te sapery. Czyli nawet stworzono podklasę dla Pyro, Pybro. Czyli po prostu no siedzisz z, z tym inżynierem i pilnujesz, żeby żaden tego, żaden szpieg nie sapował.
Więc moim zdaniem to jest dobra broń. Dobra, a my przechodzimy do kolejnej broni zwanej naostrzony fragment wulkanu. Moim zdaniem to mo- ta, taka trochę niedoceniana jest ta broń, bo y, przy uderzeniu w przeciwnika to podpala go. Co z tego, że zadajesz mało obrażeń? Podpalisz go. Tak jak normalną bronią. N- Nie wiem, naprawdę nie wiem, dlaczego ludzie n- nie korzystają z tego i tego. I nie zabijają. Moim, z, moim zdaniem to jest nawet dobra opcja. Ale my przechodzimy do kolejnej broni zwanej trzeci stopień. Jest to moim zdaniem naprawdę też dobra broń, bo ponieważ jak medyk na przykład leczy jakiegokolwiek sojusznika, to jak uderzysz właśnie tego sojusznika lub medyka, to obaj oni dostają te zadane H P. Moim zdaniem to jest nawet dobre. A jak masz kryta, to jeszcze więcej zadajesz, więc bardzo dobre to jest, więc my przechodzimy do kolejnej broni zwanej drapaczka. Ta broń jest no nawet dobra, bo ponieważ zadajesz dwadzieścia pięć procent więcej obrażeń i dostajesz więcej H P od apteczek. Ale jej minusami jest to, że na przykład konstrukcje zarówno jak i medyk wolniej cię leczą, więc to jakby no, no co, no coś za coś, no nie? Dobra, a my ko-, no, przechodzimy do kolejnej broni zwanej lewarek. Moim zdaniem to już nie jest tak dobra broń, bo ponieważ co z tego, że dostajesz te plus dwadzieścia pięć punktów zdrowia, jak kogoś zabijesz i szybciej się ruszasz, to masz plus dwadzieścia procent podatności na obrażenia. Czyli jesteś po prostu bardziej śmiertelny, moim zdaniem taki. Dobra, a my przechodzimy do kolejnej broni zwanej Poskramiacz Płomieni. Moim zdaniem to nie jest już aż taka dobra broń, bo nie masz random krytów, a tego. Spójrzmy sobie na jej plusy na przykład, bo, bo jak posta-, znaczy tego, co ja mówię, klasa jak jest podpalona jakaś, to jak walniesz poskramiacza płomieni go, to jakby dos-, dostaje obrażenia mini krytyczne. A jak go zabijesz tym właśnie też poskramiaczem płomieni, to szybciej się ruszasz. I na dodatek jeszcze też... Przejdźmy do minusów może, co? Na przykład jej to, że minus trzydzieści trzy procent zadawanych obrażeń to nie jest aż tak dobra, ale też nie jest zła. Ale dobra, my przechodzimy do kolejnej broni zwanej Neonowy Niszczyciel. Na przykład jej plusami jest to, że w tym też można niszczyć sapery, co przed chwilą nie wiedziałem, bo przeczytałem na wiki. Tak, korzystam z Team Fortress Wiki. Tak, wiem, jestem głupi. No i też y, zadajesz y, obrażenie krytyczne, jak cel jest czymś, czymkolwiek oblany, na przykład sikwondem był, był w wodzie albo jest, wściekłym mlekiem albo y, rozpałką.
To zadajesz wtedy krytyczne obrażenia. Ale jej minusami jest to, że zadajesz minus dwadzieścia procent zadawanych obrażeń. Więc no też, i też nie ma rantogrytów. Dobra, i przejdźmy teraz do, już do ostatniej broni z naszej listy, zwanej gorącym plaskaczem. Ta broń to jest dosłownie najbardziej memar-, memiarska broń w całym Team Fortress dwa. Bo <laughs> dostaje gości, ile plaskaczy mu dałeś i takiego soczystego liścia, no, o tak. Yy, I też zadajesz jakby mniej obrażeń. A, zapomniałem, jedynym plusem jest to, że jak kogoś trafisz, to szybciej się ruszasz. Dobra, skończyliśmy omawiać ten odcinek. Ja się z wami żegnam. Cześć!